Ja, jak zauważyłaś, nie opowiadam o tym, co się dzieje za zamkniętymi drzwiami i jak to jest podzielone i wszystkich szczegółów. Te informacje wypływają nie z mojej strony, więc ja też nie będę ich
Wszystko zaczęło się zupełnie niespodziewanie, tak jakby życie samo napisało scenariusz, którego nikt nie mógł przewidzieć. Agnieszka Kaczorowska, aktorka, tancerka, osoba od lat obecna w polskim show biznesie, przez długi czas ukrywała swoje sercowe sprawy. Świat widział jej uśmiech, energię i perfekcję na parkiecie, ale nikt nie przypuszczał, że w głębi serca nosiła tajemnicę. Cichą, pełną emocji historię, która dopiero czekała na swój moment, by ujrzeć światło dzienne. I wtedy, gdy nikt się tego nie spodziewał, ogłosiła najpiękniejszą wiadomość. Jej życie uczuciowe odnalazło nowy rytm, a u jej boku pojawił się Damian Górski, mężczyzna, który sprawił, że jej świat znów nabrał blasku. Ślub odbył się w atmosferze tajemnicy, niemal baśniowej. Goście zostali zaproszeni do starego dworku, ukrytego pośród zieleni podwarszawskich lasów. Nikt wcześniej nie wiedział, że to właśnie tam, tego dnia, spełni się najważniejszy moment w życiu Agnieszki. Zaproszenia wyglądały skromnie. Złote litery na kremowym papierze, bez szczegółów, jakby to miało być jedynie spotkanie rodzinne. Ale każdy, kto znał Agnieszkę, czuł, że coś niezwykłego kryje się za tą prostotą. Kiedy goście przyjeżdżali, ich oczom ukazywała się sceneria jak z filmu. Drewniane lampiony rozświetlały ścieżkę prowadzącą do ogrodu, gdzie ustawiono białe krzesła oplecione delikatnymi wstążkami. W powietrzu unosił się zapach świeżych róż i lawendy, a gdzieś w tle słychać było subtelną muzykę skrzypiec. Nikt jednak nie spodziewał się, że za chwilę wydarzy się coś, co na zawsze pozostanie w ich sercach. Agnieszka pojawiła się ubrana w suknię, o której marzyła od dziecka. Zwiewną, ozdobioną ręcznie haftowanymi kwiatami, które wyglądały, jakby żyły własnym życiem. Nie było w niej przepychu, a raczej niezwykła elegancja i ciepło. Kiedy wyszła do ogrodu, czas jakby się zatrzymał. Goście wstrzymali oddech, bo w jej oczach błyszczało coś, czego dawno u niej nie widzieli. Szczęście tak czyste, że aż poruszające. Damian czekał przy ołtarzu zbudowanym z gałęzi brzozy i białych lilii. Był spokojny, ale widać było, że jego serce bije szybciej. Jego spojrzenie mówiło wszystko. Miłość, wdzięczność i obietnicę, że nigdy nie pozwoli, by Agnieszka poczuła się samotna. To on był tym, którego od dawna szukała, choć jeszcze niedawno nie dopuszczała tej myśli do siebie.
Ceremonia była prosta, ale głęboka w swojej treści. Kiedy przysięgali sobie miłość, wielu gości miało łzy w oczach. Słowa Agnieszki były szczere i pełne emocji. Damianie, w twoich oczach odnalazłam dom. Przy tobie czuję, że nie muszę nic udawać, że mogę być sobą. Obiecuję ci, że będę przy tobie w każdym kroku, w każdym dniu, w każdej chwili, bo wiem, że nasze serca biją jednym rytmem. Po oficjalnej części wszyscy zostali zaproszeni do wnętrza dworku, gdzie przygotowano przyjęcie. Stoły uginały się od potraw, tradycyjnych, ale podanych w nowoczesnej formie. Był pieczony łosoś z ziołami, polskie pierogi, a także słodkości, które wyglądały jak małe dzieła sztuki. Jednak to nie jedzenie było najważniejsze. W powietrzu unosiła się magia, atmosfera radości, bliskości i prawdziwej miłości. Pierwszy taniec Agnieszki i Damiana był czymś, co zapamiętali wszyscy. Nie był to spektakularny pokaz taneczny, choć przecież Agnieszka mogłaby zaprezentować choreografię na światowym poziomie. Oni jednak wybrali coś innego. Taniec pełen prostoty, ale też intymności. Każdy krok, każde spojrzenie pokazywało, że są dla siebie stworzeni. Goście patrzyli na nich z uśmiechem i wzruszeniem, bo wiedzieli, że właśnie rodzi się coś niezwykłego. W pewnym momencie Agnieszka wstała i wzięła mikrofon. Przez długi czas ukrywałam swoje uczucia, bo bałam się, że świat nie zrozumie. Ale dzisiaj nie chcę już niczego ukrywać. Chcę, żeby każdy wiedział, że Damian jest miłością mojego życia. To on sprawił, że znów nauczyłam się marzyć, że znów poczułam, jak piękne może być życie. I dlatego dzisiaj w obecności was wszystkich pragnę powiedzieć głośno: kocham go całym sercem. Sala wybuchła oklaskami, a Damian podszedł do niej i pocałował ją tak, jakby czas i przestrzeń przestały istnieć. Do późnej nocy trwała zabawa przeplatana wspomnieniami, śmiechem i muzyką. Były tańce, wzruszające toasty i chwile, które już na zawsze zapisały się w historii ich życia. A gdy na niebie pojawiły się pierwsze gwiazdy, wszyscy wyszli do ogrodu, by podziwiać pokaz fajerwerków. Kolory rozświetlały ciemność, tworząc nad nimi niebo pełne obietnic. I tak w ciszy i huku zarazem zakończył się dzień, który okazał się nowym początkiem. Agnieszka Kaczorowska, kobieta, która od lat czarowała ludzi na ekranie i scenie, wreszcie odnalazła własną bajkę. A Damian Górski stał się bohaterem tej opowieści. Dowodem na to, że prawdziwa miłość zawsze znajduje drogę, choćby musiała długo czekać, by się objawić. Rodzina Agnieszki Kaczorowskiej od zawsze była niezwykle barwną i złożoną mozaiką doświadczeń, emocji i wspomnień, które ukształtowały jej życie prywatne i zawodowe.
Wychowana w domu, gdzie tradycja mieszała się z nowoczesnością, a ciepło rodzinne przeplatało się z wymaganiami dnia codziennego, Agnieszka już od najmłodszych lat uczyła się, jak ogromne znaczenie ma więź międzyludzka. Jej rodzice wpoili jej wartości takie jak pracowitość, szacunek do drugiego człowieka, a przede wszystkim potrzebę budowania relacji opartych na szczerości i zaufaniu. Ojciec, człowiek niezwykle spokojny, miał ogromny wpływ na jej podejście do życia. Często powtarzał, że rodzina jest jak drzewo. Mocne korzenie pozwalają wzrastać ku niebu, ale bez tych korzeni żadne gałęzie nie utrzymają się długo. Matka natomiast była pełna energii, z pasją podchodziła do każdej codziennej czynności i uczyła córkę, że w domu zawsze powinno być miejsce na śmiech, muzykę i rozmowę do późnych godzin nocnych. Rodzeństwo Agnieszki również miało znaczącą rolę w jej dzieciństwie. Starsza siostra była dla niej zarówno rywalką, jak i wzorem do naśladowania. Niejednokrotnie rywalizowały o uwagę rodziców, ale w głębi duszy obie wiedziały, że nie ma na świecie osoby, która rozumiałaby je lepiej. Młodszy brat z kolei był tym, którego Agnieszka otaczała szczególną troską. Spędzała z nim godziny na zabawach, a później, już jako nastolatka, pomagała mu w nauce i wspierała w trudnościach. Ta bliskość rodzeństwa przetrwała próbę czasu, stając się fundamentem, na którym Agnieszka mogła oprzeć się w dorosłym życiu. Kiedy w życiu Agnieszki pojawił się Damian Górski, naturalne było, że chciała, aby jej rodzina go zaakceptowała. Spotkanie Damiana z rodzicami odbyło się w skromnym domowym gronie podczas niedzielnego obiadu. Atmosfera była pełna napięcia, bo każdy z członków rodziny chciał przekonać się, czy Damian naprawdę jest tym, którego serce Agnieszki wybrało. Już po kilku chwilach jednak wszelkie obawy zniknęły. Damian okazał się człowiekiem pełnym taktu, szczerości i ciepła. Umiał słuchać, a jego spokój i opanowanie sprawiły, że ojciec Agnieszki od razu poczuł do niego sympatię. Matka natomiast dostrzegła, jak patrzy na jej córkę z troską, zachwytem i bezgraniczną miłością. Rodzina Agnieszki i Damiana szybko zaczęła się ze sobą zżywać. Spotkania świąteczne, urodzinowe czy zwykłe weekendowe obiady stawały się okazją do budowania wspólnoty, której oboje pragnęli. To właśnie wtedy rodziły się wspomnienia, które na zawsze zapisały się w ich sercach. Śmiech przy stole, wspólne śpiewanie kolęd, długie rozmowy o planach na przyszłość. Najbardziej wzruszającym momentem była jednak chwila, gdy Agnieszka i Damian ogłosili rodzinie, że zamierzają się pobrać.
Reakcja była natychmiastowa. Łzy radości, uściski i gratulacje. Rodzeństwo Agnieszki nie kryło wzruszenia, a jej rodzice ze spokojem patrzyli na to, jak córka wreszcie odnalazła szczęście. Po ślubie, który stał się piękną i niezapomnianą uroczystością, rodzina obojga zaczęła się integrować jeszcze bardziej. Rodzice Damiana okazali się ludźmi otwartymi i serdecznymi, którzy od razu przyjęli Agnieszkę jak własną córkę. Spotkania w ich domu były pełne śmiechu, wspólnego gotowania i rozmów o codziennych sprawach. Agnieszka czuła, że zyskała nie tylko męża, ale także drugą rodzinę, która stała się dla niej oparciem w każdej sytuacji. Z czasem życie rodzinne Agnieszki i Damiana nabrało nowego wymiaru. Pojawiły się dzieci, a wraz z nimi kolejne wyzwania i radości. Rodzice Agnieszki i Damiana stali się czułymi dziadkami, którzy chętnie spędzali czas z wnukami, opowiadając im historie z dawnych lat, ucząc ich piosenek i pokazując zdjęcia z rodzinnych albumów. Dom, w którym Agnieszka dorastała, znów ożył dziecięcym śmiechem i energią, a dla niej samej było to spełnienie marzeń, aby jej dzieci wychowywały się w takiej samej atmosferze miłości, jaką ona znała z własnego dzieciństwa. Rodzinne więzi były tak silne, że nawet w chwilach trudnych potrafili się wspierać. Gdy jedno z dzieci zachorowało, cała rodzina mobilizowała się, by pomóc. Od opieki nad maluchami, przez gotowanie posiłków, aż po zwykłą obecność, która dawała poczucie bezpieczeństwa. To doświadczenie jeszcze bardziej umocniło ich więź, pokazując, że w rodzinie tkwi największa siła. Z biegiem lat relacje rozwijały się coraz bardziej. Agnieszka organizowała w swoim domu coroczne spotkania rodzinne, które stały się tradycją. Były to dni pełne wspomnień, ale też planów na przyszłość. Omawiali wakacje, marzenia i projekty, które chcieliby razem zrealizować. Damian również czuł, że odnalazł swoje miejsce. Jego własna rodzina oraz rodzina Agnieszki stworzyły razem coś na kształt jednej wielkiej wspólnoty, w której każdy czuł się ważny. Najpiękniejsze było jednak to, że dzieci Agnieszki i Damiana dorastały, obserwując tę harmonię i ucząc się, że rodzina to najcenniejszy skarb. W ich oczach widać było radość i poczucie bezpieczeństwa, które dawała im świadomość, że są otoczone miłością ze wszystkich stron. Agnieszka często powtarzała, że jej największym osiągnięciem nie są role, taneczne sukcesy czy medialne projekty, ale właśnie rodzina, fundament, na którym buduje swoje życie. Damian był dla niej partnerem, który wspierał ją w każdej sytuacji, a dzieci dawały jej siłę do działania. Rodzice i rodzeństwo stali się natomiast niezastąpionym wsparciem, które przypominało jej, że niezależnie od tego, co dzieje się na scenie życia publicznego, w domu zawsze czeka na nią spokój i akceptacja.
Historia rodziny Agnieszki Kaczorowskiej to opowieść o miłości, zaufaniu i wspólnym wzrastaniu. To podróż pełna wzruszeń, w której każde pokolenie wnosiło coś wyjątkowego, tworząc obraz domu, do którego zawsze chce się wracać. A ona sama z Damianem u boku wiedziała, że to dopiero początek, że każdy dzień spędzony z rodziną jest kolejnym rozdziałem ich niezwykłej opowieści, która nigdy się nie znudzi, bo pisana jest sercem, a serce nie zna końca. Majątek Agnieszki Kaczorowskiej przez lata obrósł w legendy i plotki, bo choć aktorka i tancerka zawsze starała się chronić swoje życie prywatne, to ciekawość ludzi wobec jej dorobku materialnego rosła nieustannie. Historia jej majątku nie jest jednak prostą wyliczanką liczb czy posiadłości, ale fascynującą opowieścią o pasji, pracy i umiejętności budowania swojego świata kawałek po kawałku z ogromnym zaangażowaniem i wyczuciem. Początki były skromne. Pierwsze zarobione pieniądze z ról w telewizji czy występów tanecznych odkładała zamiast wydawać, bo wiedziała, że w życiu artysty stabilizacja finansowa bywa równie krucha jak sława. Dzięki tej przezorności już jako bardzo młoda kobieta zaczęła inwestować w małe rzeczy, kursy rozwoju, szkolenia, a potem pierwsze własne studio taneczne, które szybko stało się jednym z filarów jej majątku. Najbardziej rozpoznawalnym elementem jej majątku jest właśnie szkoła tańca, którą prowadzi od kilku lat. To nie tylko miejsce nauki kroków tanecznych, ale także przestrzeń twórcza, gdzie dzieci, młodzież i dorośli odnajdują pasję i radość ruchu. Studio urządzone w nowoczesnym stylu z lustrami od podłogi do sufitu i podłogami amortyzującymi każdy skok stało się nie tylko źródłem dochodu, ale też symbolem jej sukcesu. Uczniowie przyciągają znajomych, ci znajomi kolejne osoby i tak biznes rozwija się dynamicznie, zyskując renomę i stabilność finansową. Drugim filarem majątku Agnieszki są nieruchomości. Już kilka lat temu kupiła swoje pierwsze mieszkanie w Warszawie w jednej z eleganckich dzielnic, które z czasem stało się jej azylem. Z czasem jednak wraz z Damianem Górskim zaczęła myśleć o większej przestrzeni, domu, w którym ich rodzina będzie mogła oddychać pełną piersią. Tak pojawiła się willa pod Warszawą otoczona zielenią z przestronnym ogrodem i tarasem, gdzie latem odbywają się spotkania rodzinne i przyjęcia. Dom ten nie jest jedynie symbolem luksusu, to przede wszystkim miejsce, które daje poczucie bezpieczeństwa i wolności, a jednocześnie podnosi wartość całego majątku rodziny. Warto wspomnieć także o inwestycjach, które Agnieszka prowadzi dyskretnie, z dala od mediów.
Część swoich zarobków lokuje w nieruchomościach na wynajem, mieszkania w Warszawie, apartamenty nad morzem i w górach. Każda z tych inwestycji przynosi stały dochód pasywny, a jednocześnie stanowi zabezpieczenie na przyszłość. Dzięki temu jej majątek nie opiera się wyłącznie na karierze medialnej, ale ma solidne podstawy w postaci nieruchomości. Nie można też pominąć faktu, że Agnieszka od lat jest obecna w świecie reklamy i marketingu. Jej wizerunek, kojarzony z profesjonalizmem, elegancją i autentycznością, sprawia, że marki chętnie podejmują z nią współpracę. Kontrakty reklamowe, sesje zdjęciowe, udział w kampaniach społecznych i komercyjnych – wszystko to zasila jej konto, ale też umacnia jej pozycję na rynku. Każdy taki projekt to nie tylko jednorazowy zarobek, ale także kolejny krok w budowaniu osobistej marki, która z kolei przekłada się na dalsze możliwości. Agnieszka nie zapomina także o edukacji i rozwoju osobistym. Dużą część środków inwestuje w kursy, szkolenia i warsztaty, zarówno dla siebie, jak i dla swojego zespołu. Wiedza i kompetencje to kapitał, którego nikt nie może jej odebrać, a w długiej perspektywie to właśnie one wzmacniają cały jej majątek. Ważnym elementem jej majątku są także prawa autorskie i licencje. Jako osoba aktywna w mediach i twórczyni treści, Agnieszka dba o to, by jej prace, choreografie, projekty taneczne czy nagrania były chronione i przynosiły jej dochód również w przyszłości. To podejście strategiczne, które sprawia, że jej dorobek artystyczny ma nie tylko wymiar emocjonalny, ale także finansowy. Jej majątek to jednak nie tylko pieniądze i nieruchomości, ale także rzeczy, które niosą ze sobą wartość sentymentalną, a jednocześnie stanowią swego rodzaju kapitał kulturowy. Kostiumy z występów tanecznych, pamiątki z podróży, nagrody i wyróżnienia – wszystko to gromadzi się w jej domu, tworząc archiwum życia pełnego pasji i osiągnięć. Damian Górski jako jej partner i mąż wnosi do tego majątku nie tylko swoją obecność, ale także wsparcie organizacyjne i biznesowe. Razem planują kolejne inwestycje, analizują rynek i podejmują decyzje, które mają zabezpieczyć przyszłość ich rodziny. Dzięki temu ich majątek nie jest dziełem przypadku, ale wynikiem świadomej, długofalowej strategii. Ciekawym aspektem jest także działalność charytatywna Agnieszki. Choć wielu mogłoby powiedzieć, że wydawanie pieniędzy na cele dobroczynne nie powiększa majątku, to jednak w jej przypadku jest odwrotnie.
Zaangażowanie w akcje społeczne buduje jej reputację, wzmacnia relacje z innymi i sprawia, że kolejne marki chcą z nią współpracować. To inwestycja w wizerunek, który później przynosi wymierne korzyści finansowe. Całość jej majątku można więc postrzegać jako harmonijną całość. Studio tańca jako serce biznesu, nieruchomości jako solidne fundamenty, kontrakty reklamowe jako źródło dynamicznych dochodów, a działalność artystyczna i charytatywna jako elementy, które dodają całości blasku i wiarygodności. Wszystko to sprawia, że majątek Agnieszki Kaczorowskiej jest nie tylko imponujący, ale też niezwykle stabilny i odporny na zawirowania losu. To historia kobiety, która potrafiła połączyć pasję z przedsiębiorczością, sztukę z biznesem, emocje z rozsądkiem. Jej majątek nie jest więc tylko zapisem na koncie czy wartością nieruchomości, ale także dowodem na to, że konsekwencja, ciężka praca i umiejętność podejmowania właściwych decyzji mogą stworzyć coś trwałego, co będzie służyło nie tylko jej samej, ale także jej rodzinie i przyszłym pokoleniom. Kiedy mówi się o twórczości, która na zawsze wpisała się w życie Agnieszki Kaczorowskiej i ukształtowała jej wizerunek w oczach widzów, trudno nie zacząć od roli, która stała się jej znakiem rozpoznawczym, roli Bożenki w serialu Bele Klan. To właśnie ta postać sprawiła, że młoda dziewczyna, stawiająca dopiero pierwsze kroki w świecie telewizji, z dnia na dzień stała się osobą rozpoznawalną. Początkowo nikt nie przypuszczał, że ta rola, z pozoru niewielka, z czasem przerodzi się w coś, co przez lata będzie kojarzone z jej imieniem i nazwiskiem, otwierając jej drzwi do kariery i stając się fundamentem pod dalsze działania artystyczne. Klan był wówczas jednym z najpopularniejszych polskich seriali, a Agnieszka trafiła do jego obsady jako dziecko. Jej naturalność, szczerość i wyjątkowa charyzma sprawiły, że od razu zwróciła na siebie uwagę widzów. Rola Bożenki nie była łatwa, wymagała pokazania emocji dziecka, które dorasta na oczach milionów Polaków, a jednocześnie radzenia sobie z wyzwaniami, jakie niesie los. Każdy odcinek niósł ze sobą nowe sytuacje, a Agnieszka, choć bardzo młoda, potrafiła zaskoczyć dojrzałością gry aktorskiej. Widzowie obserwowali jej dorastanie nie tylko w świecie serialowym, ale i prywatnie, co sprawiało, że czuli z nią niezwykłą więź. Z czasem postać Bożenki zyskała coraz większe znaczenie fabularne. Twórcy serialu powierzali jej coraz poważniejsze wątki, od szkolnych perypetii, przez pierwsze miłości, aż po dramatyczne sytuacje związane z rodziną i problemami zdrowotnymi.
To właśnie te momenty były przełomowe w karierze Agnieszki, bo pokazały, że potrafi nie tylko bawić, ale i wzruszać, a jej gra nie ogranicza się do prostych dialogów, lecz pełna jest głębi i autentyczności. Jednym z najbardziej pamiętnych wątków była historia choroby i walki Bożenki o swoje miejsce w życiu. Widzowie przeżywali razem z nią wszystkie wzloty i upadki, płakali i cieszyli się w rytmie jej losów. To właśnie wtedy nazwisko Kaczorowska zaczęło pojawiać się w prasie, a krytycy podkreślali, że młoda aktorka ma przed sobą ogromną przyszłość. Ale Klan to nie tylko sława i rozpoznawalność, to także szkoła życia. Setki godzin spędzonych na planie, tysiące dialogów, relacje z innymi aktorami, którzy stali się dla niej mentorami. Grając obok takich legend jak Stanisława Celińska czy Tomasz Stockinger, Agnieszka chłonęła wiedzę i doświadczenie, które później wykorzystała w kolejnych projektach. Dzięki tej roli zyskała też ogromną sympatię widzów. Dla wielu osób stała się wręcz członkiem rodziny, kimś, kogo losy śledzi się z zaciekawieniem i wzruszeniem. Kiedy pojawiała się na ekranie, ludzie w całej Polsce zatrzymywali się, by zobaczyć, co nowego dzieje się u Bożenki. To niezwykłe doświadczenie, które niewielu aktorom w tak młodym wieku dane było przeżyć. Popularność serialu przełożyła się także na nowe możliwości. Agnieszka zaczęła być zapraszana do programów telewizyjnych, udzielała wywiadów, pojawiała się na okładkach magazynów. Każdy chciał wiedzieć więcej o dziewczynie, która tak pięknie odnalazła się w świecie wielkiej telewizji. To był czas intensywnej pracy, ale i ogromnej satysfakcji, bo każdy kolejny krok umacniał jej pozycję w polskiej kulturze popularnej. Było coś niezwykle magnetycznego w tym, jak Agnieszka Kaczorowska krok po kroku budowała swoje nazwisko i swoją markę artystyczną poprzez dzieło, które stało się kamieniem milowym w jej karierze.